Krzyż Wielkopolski, Tu warto być. W dzisiejszym odcinku Rusz się człowieku, Laboratoria przyszłości, Narodowe Święto Konstytucji trzeciego maja, koncert pod lipami, zlot motocyklowy, egzamin dojrzałości, spotkanie ze sztuką. Za nami tegoroczna wiosenna edycja sportowo-towarzyskiego wydarzenia Rusz się człowieku.
Są dwie trasy, trasa rowerowa oraz trasa Nordic Walking. Zwiedzamy piękne leśne dukty tutaj okolic Krzyża Wielkopolskiego z metą na terenie pięknej plaży nad Jeziorem Królewskim. Mamy jak co roku wspaniałych partnerów, wspaniałych sponsorów. Głównymi partnerami są firmy Tule oraz Nadleśnictwo Krzyż. Mamy również współpracę z klubem biegacza Aktywni Krzyż Wielkopolski, z klubem Aktywne Morsy Krzyż Wielkopolski. Harcerze z trzeciej drużyny harcerzy imienia Stefana Czarnieckiego zapewnili nam tutaj dziś atrakcję w postaci strzelania z łuku. Mamy również wsparcie z gminy Krzyż Wielkopolski.
Czym tak naprawdę jest to wydarzenie i jaki jest jego cel?
Akcja spotkajmy się pieszo na szlaku, spotkajmy się rowerem, na końcu spotkajmy się przy ognisku, spędźmy mile czas.
Ja się bardzo cieszę, że tak wiele osób dzisiaj tutaj przyszło, że nie siedzą mieszkańcy w domach i nie, nie oglądają telewizji, czy przeglądają tabletów, telefonów, czy też po prostu typowo leżą bykiem, jak to mówimy, tylko dzisiaj się wiele osób ruszyło i pojedzie do lasu spędzać czas aktywnie, co na pewno dzisiaj te endorfiny, które wyprodukują, będą dobrze im robić i na sen, i na samopoczucie.
Wspaniałe wydarzenie, z którego uczestnicy wyszli poruszeni. Nasza szkoła podstawowa wzięła udział w rządowym programie Laboratoria Przyszłości, w ramach którego zakupiono nowoczesne pomoce dydaktyczne i wyposażono kilka sal, między innymi w kreatywne zestawy Lego.
Bardzo się cieszę, bo bardzo takie zajęcia lubię. Bo tutaj jest bardzo dużo klocków, ciekawe budowle można zbudować.
Co te zajęcia dają naszym uczniom?
Ja rozwijam swoją wyobraźnię.
Mi po prostu dają radość.
Fantazja i kreatywność naszych dzieci nie ma granic.
My teraz robimy y, takie wielkie kino, które jest nawiedzone.
Czy nasi uczniowie chcieliby zmienić program nauczania i tylko tworzyć budowlę z klocków?
Tak, bo jest to bardzo fajne, przyjemne i mnie uszczęśliwia.
E, tak samo jak kolega mówi, tylko dla mnie to by wystarczyło najwięcej to trzy godziny, bo inne zajęcia też muszą być.
No i wszystko poukładane. Jak co roku godnie i z pełnymi honorami obchodziliśmy Święto Narodowe trzeciego maja.
Powinniśmy to święto obchodzić radośnie, wesoło, powinniśmy się cieszyć, bo jest z czego. Przez ostatnie dni wyliczane są osiągnięcia naszego narodu.
Nasze osiągnięcia są wielkie, troszkę sobie chyba sami z nich nie zdajemy sprawy. Przywołanie do życia Konstytucji trzeciego maja to rzecz w skali Europy bezprecedensowa. osiemdziesiąty dziewiąty rok, obalenie muru berlińskiego, obalenie systemu zniewalającego Polskę to rzecz bezprecedensowa. Wczoraj słuchałem audycji, w której jedna z uczestniczek Powstania Warszawskiego została zapytana, co pani zdaniem to jest patriotyzm. Widać było zakłopotanie, bo pani stwierdziła, że tego się nie da powiedzieć. To musi być. To się musi stać, to musi się dziać. I na koniec, tak jak i ta pani przywołała słowa wielkiego Polaka, ja też sobie pozwolę. Niech patriotyzm dla nas oznacza rzecz jedną. Bądź przyzwoity.
Obchodom towarzyszyły też występy artystyczne.
Tańcowaliśmy i koncertowaliśmy. Mogliśmy zatańczyć i wszystkim e, przedstawić e, cały koncert.
Święto, które pokazuje naszej historii dobre strony. Koncert pod lipami dał możliwość zaprezentowania się szerszej publiczności naszej krzyskiej orkiestry dętej.
Tak naprawdę pracujemy z orkiestrą od roku wspólnie i próbujemy gdzieś dzieci i młodzież zachęcić do grania i nie ukrywam, że to jest pierwszy taki koncert, gdzie dzieci zagrają wspólnie z osobami, które już wcześniej grały na instrumentach dętych blaszanych, drewnianych, perkusyjnych. Jest nas coraz więcej, co nas bardzo cieszy, a ten koncert jest też podsumowaniem takiej naszej rocznej pracy z tą właśnie młodzieżą.
Krzyska Orkiestra Dęta cały czas zaprasza w swoje szeregi.
Myślę, że warto dołączyć z wielu powodów. Przede wszystkim muzyka pięknie rozwija. Myślę, że w tych czasach jest to bardzo istotne i ważne też, aby młodzież spędzała ze sobą bardzo dużo czasu. I grając na instrumencie na pewno stają się też wrażliwsi na, na wiele spraw dookoła.
Mimo że koncert odbył się pod lipami, to tym wydarzeniem nasza orkiestra wyszła z cienia. Wyjątkowy zlot zaprosił do naszego miasta pasjonatów dwóch kółek.
To już nasz, nasz ósmy z kolei motopiknik, na który jak już w niewielu imprezach w Polsce mamy wolny wstęp, a dzięki naszym sponsorom możemy dla naszych gości zapewnić dobrą muzykę, dobrą zabawę, fajny poczęstunek, fajną rozrywkę, możliwość pogadania o motocyklach, wspominania wypraw, planowania nowych wypraw, rozmawiania o fajnej, bezpiecznej kulturze motocyklowej. I to, że możemy razem świętować naszą wspólną pasję.
Co jest magnesem, który przyciąga rzesze motocyklistów?
Dobra impreza, motocykle.
Świetny klimat.
Co więcej nam potrzeba? Spotkanie.
Spotkanie się z ludźmi.
Znajomi, przyjaciele, wspólnie się spotykać, jeździć. To jest najważniejsze. Muzyka oczywiście, muzyka to jest tło, które
Muzyka też wszystkiego, nie? Dopełnia całokształt.
No właśnie, muzyka to nieodzowna część zlotu. A jak gra się u nas z samym artystą?
No tutaj naprawdę dobrze, bo to tacy motocykliści z prawdziwego zdarzenia. Fajna ekipa, wolni ludzie, uśmiechnięci. Dobre, dobre granie. My tu już parę razy byliśmy E, także, że znam już tą publiczność, mam tu przyjaciół, znam tych wszystkich ludzi. Zresztą jestem honorowym członkiem P C tów, więc to jest tym bardziej dla mnie zaszczyt.
Odjazdowa impreza. Tegoroczni absolwenci naszego zespołu szkół swoją edukację w szkole średniej zakończyli egzaminem dojrzałości.
Dzisiaj do matury przystępuje pierwszy rocznik, który będzie zdawał maturę w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to rocznik, który ukończył ośmioletnią szkołę podstawową i czteroletnie liceum. Przygotowania maturzystów były troszeczkę inne niż to powinno być. Dwa lata pandemii spędzili w domu, na nauce zdalnej. Jednak myślę, że przez te cztery lata w szkole zdążyli się dobrze przygotować do matury. W bieżącym roku wraca matura ustna. Uczniowie będą ponownie musieli zdawać maturę ustną z języka polskiego i z języka angielskiego i myślę, że dla nich będzie to duże wyzwanie.
A czym dla naszych abiturientów jest matura?
Takim ostatecznym egzaminem.
Jakimś egzaminem, no trochę stresu jest, ale no, w sumie tak jak każde egzaminy, czy tam ósmoklasisty, czy wcześniej jakieś gimnazjalne były, to, to wydaje mi się, że to jest wszystko jedno i to samo.
No to jest moim zdaniem egzamin. Niektórzy nie lubią, jak tak mówię, no ale egzamin, który decyduje tak naprawdę o przyszłym życiu człowieka. O tym, na jakie się ścieżki skieruje następnie.
Czy nasi młodzi mieszkańcy byli dobrze do matury przygotowani?
Do tej akurat tak. A tak ogólnie, no to co będzie, to będzie.
Ja też się czuję dobrze przygotowany, w sumie cztery lata się uczyłem, tak sumiennie, więc myślę, że będzie dobrze.
Ja mogę powiedzieć to samo, to też do angielskiego najbardziej jestem chyba przygotowany. Dużo czasu nad nim spędzam, no ewentualnie jeszcze do historii się dużo przygotowuję.
A co po maturze?
Ja jeszcze nie do końca pewna jestem.
Myślałem studia jakieś, ale zobaczymy, jak się dostanę, to będzie fajnie.
No ja bym chciał iść na prawo, taka moja mała ambicja, ale też zobaczymy, czy się dostanę, bo oczywiście e, bardzo wysoka jest konkurencja na tych studiach. No wszystko zależy od tej ciężkiej pracy przez te ostatnie dwa tygodnie.
Same dobre odpowiedzi. Sztuka nie jedno ma imię. Tym bardziej cieszy, że podczas jednego wydarzenia mogliśmy odkryć jej różne oblicza.
Właściwie głównym wydarzeniem jest wystawa obrazów, a przy okazji proponujemy koncert dwóch młodych pianistów, uczniów profesora Szychowskiego. A ja będę opowiadał troszeczkę o Moniuszce, fakty, które zupełnie są nieznane. Myślę, że to w jakiś sposób muzyka, rzeźba, teatr, to wszystko w jakiś sposób, obraz, prawda, to wszystko z sobą w jakiś sposób komponuje, bo powstaje ze świata ducha.
Natomiast tematem przewodnim i tytułem wernisażu były moje łąki.
Ponieważ to jest taki mój ulubiony temat. Kwiaty polne, właściwie łąkowe, które gdzieś tam na bezdrożach często chodzę na spacery i zbieram bukiety, potem maluję je. Mam ich dosyć dużo w swoim zbiorze.
A że teraz jest taki majowy czas i jadąc tutaj do Krzyża Wielkopolskiego właśnie po tych, patrząc na te ukwiecone łąki, to myślę, że ten, ten temat na tą porę roku to jest taki bardzo pasujący. Jest jakby to taka pasja, która pochłania mnie, którą lubię po prostu, lubię to, lubię to robić to w każdej wolnej chwili. No, jakiś sposób na, na życie.
Połączenie wernisażu z koncertem wspaniałe, bo każdy artysta musi mieć swoją muzę.